Dzień dobry, z tej strony Kuba Pawelec,
I Maria Błażyńska.
czyli SyncretTalks.
Witamy bardzo serdecznie w butiku Syncret w Warszawie.
E, Marysiu, ostatnio byliśmy z naszą, naszą biżuteryjną historią za naszą wschodnią granicą.
Mhm. Mhm.
A gdzie udamy się dzisiaj?
E, dzisiaj udajemy się na południe do słonecznej Italii.
Si. Naszą podróż musimy zacząć od nakreślenia historii. Dlaczego akurat w rejonie Arezzo rozwinęło się złotnicze zagłębie? Pierwsze manufaktury powstały już w czternastym wieku. Mimo że były to niewielkie manufaktury, to dzięki swojej sławie wytwarzały ozdoby nawet na dwór papieski.
Mhm.
Później wraz z rewolucją przemysłową rozwinęło się tych wytwórni o wiele więcej i prawdziwy boom nastąpił w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy to Carlo Zucchi i Leopoldo Gori otworzyli najbardziej znaną w regionie obecnie i największą wytwórnię, czyli Uno A R. Ale Toskania to nie tylko współczesny wyrób biżuterii czy nowożytny. Ta tradycja sięga o wiele głębiej, bo te tereny zamieszkiwali jeszcze przed naszą erą Etruskowie.
Mhm. I Etruskowie byli znani przede wszystkim z wytwarzania złotych przedmiotów biżuterii z elementami filigranu, czyli takich bardzo drobnych, małych drucików, które były, którymi zdobiono biżuterię, ale także z granulacji, czyli małych, drobnych kuleczek, które też były wytwarzane specjalną metodą i dzięki właśnie tym małym, drobnym kuleczkom można było je, można było nimi dekorować różnego rodzaju biżuterię. Także to były takie techniki, które nagle na nowo powróciły, powiedzmy, do życia i złotnicy z, z Włoch, Italii, właśnie z części Arezzo postanowili je na nowo reaktywować i do nich wracać.
No właśnie, no bo biżuteria z toskańska, biżuteria z prowincji Arezzo jest bardzo charakterystyczna.
Mhm. Tak.
Jakie są takie najbardziej charakterystyczne elementy?
Mhm. Mhm. Z czego, z czego słynie Arezzo?
Tak, z czego słynie Arezzo?
Arezzo przede wszystkim słynie z, ze złota dętego, czyli takiego, które w, W środku jest puste i pomimo, że wygląda na dosyć masywne i ciężkie, jest tak naprawdę bardzo, bardzo lekkie, więc i wygodne w noszeniu.
I wygodne w noszeniu.
Więc tutaj mamy zarówno proste formy, tak jak na przykład te kolczyki, ale mamy też formy um, łańcuchów, bransoletek, które również wyglądają przepięknie. Są tutaj wyjątkowe właśnie wzory łańcuszków, które no, są nie do podrobienia i tak naprawdę Włosi są mistrzami w tworzeniu tego dętego złota.
No tak, ale to jest właśnie, czy, czy ta bransoleta, czy, czy te kolczyki, to jest złoto wytwarzane maszynowo, ponieważ złoci, Włosi tą metodę, technologię wytwarzania złota dętego maszynowo no, dopracowali do perfekcji, mają całe parki maszynowe i dlatego też nie podrabia się nigdzie, nie wytwarza się nigdzie tej biżuterii, bo, bo nie ma sensu, bo oni mają po prostu świetnie rozwiniętą technologię.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Dokładnie, ale to też jest jakby taki znak rozpoznawczy i jakości przede wszystkim, że jeżeli mówimy o tym, że to jest powiedzmy włoskie złoto, to wiemy, że możemy liczyć na najwyższą jakość i na pewno będzie to rzecz wyjątkowa, oryginalna, która będzie z nami bardzo, bardzo długo.
Włoskie złoto, no bo Turcy również wytwarzają złoto dmuchane, ale jednak jakość tych wyrobów pozostawia bardzo dużo do, do życzenia.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Ale jeżeli właśnie mówimy o kunszcie i jakości, to nie możemy zapomnieć o tym, że włoskie złotnictwo to nie tylko parki maszynowe i manufaktury, to również rzemieślnicy, którzy potrafią takie cuda ze złota dmuchanego wytworzyć ręcznie.
Mhm. Mhm.
To jest bransoleta, która została ręcznie uformowana z rurek specjalną technologią. Absolutny majstersztyk dla mnie, który, który jest fanem technologii złotniczej. Oglądanie, pierwszy raz pamiętam tej bransolety pod mikroskopem, po prostu byłem zachwycony tym, jak, co pewien złotnik po prostu, jak, jaki miał talent.
Tak, no, wygląda naprawdę zjawiskowo. Poza tym Włosi rzeczywiście są mistrzami też formy, więc zarówno łańcuchy, ale nie tylko w formie właśnie bransolety, ale także na przykład w formie naszyjników i łączenia złota białego z żółtym.
Mhm.
Tutaj jakby zupełnie nie ma, nie ma granic. Tutaj każdy Każdy, no tutaj się już liczy tylko i wyłącznie wyobraźnia, więc zarówno...
No te formy są na pewno bardzo pyszne, gęste, tutaj się dużo dzieje, ale są jednocześnie wysmakowane.
Mhm. Tak. Mhm.
No musimy pamiętać, że Włosi, jeżeli chodzi o tą, tą stronę projektową, to czy to jest moda, czy to jest biżuteria, czy to, czy są to samochody, to naprawdę <laughs> projektować ta szkoła włoska designu stoi na wysokim poziomie.
Mhm.
Ale Toskania, z czym się kojarzy komuś, kto kocha modę Toskania? No ze skórami.
Mhm.
Więc Włosi również bawią się tą formą w inny sposób, łącząc biżuterię, szlachetne elementy takie jak złoto, srebro, jedwab z najsłynniejszą toskańską skórą z tamtejszych garbarni. Więc włoska biżuteria to, to nie tylko klasyk, to również, to również zupełne szaleństwo modowe, ale jest to biżuteria, można powiedzieć, że z jednej strony modowa, z drugiej strony wytworzona z najszlachetniejszych materiałów, czyli nie tylko wygląd, ale również, ale również jakość.
Mhm. Dokładnie, więc oprócz tego, że mamy zabawę tutaj kruszcem, złotem, białym, żółtym, ale mamy także włoskie, włoską biżuterię z kamieniami kolorowymi, z diamentami, więc Włosi zgodnie z hasłem Dolce Vita, no tutaj, tutaj zupełnie też sobie nie folgują, a raczej folgują sobie, nie folgują.
O tak. Folgują sobie. Oj, bardzo sobie folgują, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo faktycznie te pierścionki koktajlowe, z których również włoskie manufaktury słyną, no naprawdę potrafią, potrafią zachwycić, jak spełnić funkcję tego, tej biżuterii koktajlowej, czyli zakładasz jeden taki pierścionek i faktycznie nic więcej, nic więcej do stylizacji potrzebne nie jest.
Dokładnie. Dokładnie. Tak. Nie jest. I tak jak mówiłeś, no tutaj mamy i formę, zabawę, zabawę formą, ale też zabawę kamieniami, więc kolorowymi kamieniami, dużymi, formą diamentów w różnych szlifach. Więc Włosi zupełnie nie boją się eksperymentować i wchodzić w zabawę z...
Nie powiedzieliśmy o tym, co jest chyba najbardziej charakterystyczne dla włoskiej biżuterii.
Mhm.
Tak się tutaj nad zagalopali, zagalopowaliśmy z tą, z tą formą, czyli próba złota.
Ach, no właśnie, no bo to, co też jest takim charakterystycznym elementem, to przede wszystkim wykorzystanie osiemnastokaratowego złota. Włosi uwielbiają wysokiej jakości wyroby.
I Włoszki nie uznają złota poniżej osiemnastu karatów.
Dokładnie.
Owszem, te manufaktury wytwarzają złoto czternastokaratowe, ale tylko i wyłącznie na eksport do, do północnej Europy, gdzie, gdzie jednak dominuje, dominuje to, ta próba pięć osiem pięć.
Więc jak najbardziej polecamy złoto z Włoch dla wszystkich, którzy lubią fajne.
Cenią jakość, cenią design.
Mhm.
Nieważne, czy lubicie biżuterię nową, czy lubicie biżuterię vintage, bo i jedne, i, i z jednego, i z drugiego działu naprawdę tej, tej włoskiej biżuterii jest, jest sporo.
Mhm.
Na przykład firma Uno Aere, o której wspominałem, robiła przepiękną biżuterię Art Deco.
Dokładnie.
Oni powstali w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym i absolutnie te projekty były, były fenomenalne. To myślę, że pokrótce opowiedzieliśmy Wam, czym jest, czym jest włoska biżuteria, z czym ją się je. No, chyba łatwiej powiedzieć, z czym można jej nie jeść.
<laughs>
No i zapraszamy, żebyście odwiedzili nas w naszych butikach w Krakowie przy Brackiej osiem,
I na Mokotowskiej pięćdziesiąt sześć w Warszawie.
w której możecie zobaczyć naprawdę sporo i dawnej, i współczesnej biżuterii, biżuterii włoskiej i poczuć tą jakość na własnej skórze.
Mhm. Także zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.